Witamy bardzo serdecznie z Ostendy.
Kacper Pupin, witam.
Paweł Łakomski. Nie wiemy jeszcze, jakie te nasze programy będą miały nazwy, ale jakoś spróbujemy sobie z tym poradzić. No i już jedno jest pewne, tylko jeden zespół będzie w tym roku reprezentował nasz kraj w rozgrywkach Euroligi. Będzie to PGE Turów Zgorzelec, bo Stelmet Zielona Góra przegrał przed chwilą z Uniksem Kazań. No i właśnie, pierwszej połowy bardzo szkoda, w drugiej walczyliśmy, było dobrze, było fajnie zacięcie, ale ostatecznie Uniks lepszy, co wygrały pieniądze?
Wygrały pieniądze, wygrały indywidualności. Wspomniałeś, że szkoda nam pierwszej połowy. Mi generalnie szkoda całego meczu, bo uważam, że ten mecz jednak był do ugryzienia, tak jak na Twitterze też pisały inne osoby, wspominały, że ten Uniks naprawdę dzisiaj był do pokonania i tak jak dzisiaj Stelmet opuszcza już Ostendę, tak jutro właśnie Uniks może uczynić to samo, bo HPL to też trudny przeciwnik i może się to skończyć też wyjazdem Rosjan i nagle się okaże, że Uniks kolejny sezon z rzędu nie wykonuje planu, który powierzony jest przez oligarchów, którzy non-stop pakują duże pieniądze w ten klub.
Był to pierwszy mecz Stelmetu, oficjalny debiut Andrzeja Adamka. Oceniamy go pozytywnie, ale przez pryzmat tego, bo to był Uniks Kazań i w ogóle graliśmy tak naprawdę bez presji.
Dokładnie, właśnie trudno tutaj ocenić ten mecz i jakby pod kątem właśnie oceny trenera Adamka i jego pierwszego spotkania, bo przecież tutaj nikt nie wymagał niczego wielkiego od naszego zespołu. Generalnie zakładaliśmy, że będzie jednak ta porażka. Dzisiaj była po walce, uważamy, że mogli nawiązać walkę i widzieliśmy tu przecież naprawdę bardzo, bardzo dobre akcje ze strony naszych zawodników, szczególnie w tej drugiej połowie. Tutaj Bert wykazał się no, świetną, świetną postawą, natomiast no, trenera Adamka tutaj myślę, że w dłuższej perspektywie należałoby potem oceniać 2-3 miesiące, chyba wypadałoby dać trenerowi, który dopiero wchodzi w ten zespół.
Nie ma Stelmetu w Eurolidze, to niech powie coś kapitan w rozmowie z Kacprem.
Co, rozmawialiśmy w hotelu, że są do ugryzienia i byli do ugryzienia chyba.
No byli do ugryzienia. Myślę, że druga połowa pokazała, że mogliśmy naprawdę zacząć dużo lepiej ten początek. No i niestety no, brakło nam kilku punktów. Trafiali rzuty wolne w końcówce i nie było jednak w końcówce jak to wygrać.
No właśnie, co się tam wydarzyło na początku? Takie usztywnienie chyba z waszej strony lekkie w ataku miałem, można było takie wrażenie odnieść, że...
No, słabszą skuteczność mieli oni, za to w zasadzie wszystko trafiali, za łatwe punkty zdobywali. Mieliśmy duże problemy w obronie i no, po prostu odskoczyli nam.
Tyle kapitan Stelmetu Zielona Góra Łukasz Koszarek. Jak widzicie, a właściwie nie widzicie, mamy lekkie problemy techniczne. To wynika z tego, że złośliwość rzeczy martwych spowodowała, że nie możemy wam pokazać naszej drugiej części. Dlatego oddajemy głos Przemysławowi Zamojskiemu, z którym rozmawiał Kacper Pupin. Po jego wypowiedzi wracamy na ekrany.
Głowa do góry, spokojnie będziemy grali w tym sezonie w Eurocupie i tam musimy wypaść jak najlepiej.
A o swojej postawie indywidualnej co możesz powiedzieć? No troszeczkę chyba się odbudowujesz już po kadrze, ustabilizowałeś formę.
Powoli wiadomo, wiedziałem, że ta forma przyjdzie. Dzisiaj jakoś tam specjalnie dobrego spotkania zagrałem, też to nie było za bardzo pozycji, żeby oddać większą ilość rzutów, ale fajnie, fajnie to wygląda, coraz lepiej się rozumiemy na boisku i naprawdę było dzisiaj widać zaangażowanie. Mimo że gdzieś tam nam odskoczyli na dwucyfrową przewagę, to byliśmy w stanie wrócić do gry i naprawdę do ostatniej akcji tu ważyły się losy spotkania, także chwała nam za to i myślę, że jak będziemy pokazywali takie serce i walkę w każdym spotkaniu, to naprawdę będzie dobrze. Teraz się przygotowujemy spokojnie do Polskiej Ligi i zobaczymy, co nam to przyniesie.
A czuliście z ich strony jakieś takie wyrazy niedoceniania waszej ekipy?
Nie, wiadomo, oni czują się pewnie i tak wyglądali przed całym spotkaniem. Myśleli, że będzie łatwo, gładko i przyjemnie, a naprawdę się później w tej drugiej połowie zdziwili. I no szkoda, że nie udało nam się wygrać, bo bylibyśmy dalej w tej grze o Euroligę, ale takie jest życie, no raz wygrywasz, raz przegrywasz. Dzisiaj przegraliśmy, jedziemy do domu i będziemy, pewnie obejrzymy sobie ten mecz na spokojnie, a już pod kątem Polskiej Ligi, pod Eurocupu będziemy się przygotowywać.
Ja mimo wszystko nie oceniałbym tak krytycznie gry Przemka Zamojskiego. Przemek to Przemek, zawsze da swoje, ale kogo trzeba skrytykować, to musimy skrytykować. Quinton Hosley, tak jak czekał na odjazd autokaru sam, tak był tutaj na parkiecie sam, ale nie w tym sensie, że nie wiedział, co zrobić, tylko po prostu był cieniem tego zawodnika, którego się spodziewaliśmy.
No dokładnie, gdzieś tam przed meczem koncentrował się w samotności, założył słuchawki na uszy, nie wiem jeszcze czego słuchał, ale wydaje mi się, że to była muzyka lekko uspokajająca, bardziej niż motywująca do walki z Uniksem. Początek bardzo słaby, na siłę próbował szukać jakichś tam rozwiązań w ataku, które mu zupełnie nie wychodziły, chyba tam miał 0 na 7 w pewnym momencie z gry. Pierwsze punkty generalnie zdobył przecież chyba dopiero w drugiej kwarcie po rzutach osobistych. W obronie nadrabiał walecznością jednak mimo wszystko tymi swoimi długimi rękoma i generalnie świetnymi reakcjami na przemieszczanie się piłki w ataku rywala. No ale no nie tego się spodziewaliśmy po nim, nie za to też na pewno ma płacone w Stelmecie, żeby tak prezentować się w jednym z najważniejszych chyba meczów sezonu, bo nie ma co ukrywać, że Euroliga była jakimś tam małym celem tego zespołu, żeby ten awans do Euroligi.
Hosley pewnie się jeszcze z biegiem czasu rozkręci, ale show pokazał jego kolega z podwórka, rodem z Brooklynu, Steven Bird, 30 punktów. No kapitalne zawody tego zawodnika. Szkoda, że się nie przełożyły na wygraną.
No zaryzykowałbym nawet postawienie tezy, że Steve Bird przerósł dzisiaj po prostu wszystkich zawodników na parkiecie, że był jednak najlepszym zawodnikiem dzisiejszego spotkania. No i myślę, że w Zielonej Górze niektórzy mogą szybko zapomnieć o Walterze Hodge'u i o jego dokonaniach dla naszego zespołu w Zielonej Górze, bo Steve Bird to jest naprawdę nowa jakość tej ligi, która będzie promowała tę ligę, myślę, w następnych miesiącach.
Tutaj się z tą zgadzam w 100%. Steven Bird, kapitalny zawodnik, kapitalnie nurkował pod ten kosz, grał jako jedynka, dwójka, tak jak powiedziałeś, przerósł pozostałych koszykarzy Stelmetu, a ja bym cię zapytał, która konfiguracja na obwodzie była dla ciebie najlepsza? Dla mnie Koszarek, Hosley i jednak Bird.
No oczywiście, no jak najbardziej. No, pozycję 1-2 już mamy załatwione tutaj w Stelmecie i wiemy, że tam musi grać Koszarek z Bertem. Na trójce wchodzi Hosley, ale Hosley jednak w optymalnej dyspozycji. Zakładamy, że on jednak w miarę rozwoju sytuacji w sezonie będzie się też rozwijał i będzie z coraz większą motywacją wchodził na parkiet. No, nie zakładam, żeby w kluczowych spotkaniach sezonu, czy w Eurocupie, czy w kluczowych momentach ligi pokazywał się z tak słabej strony jak w pierwszej połowie dzisiejszego spotkania. Natomiast ta konfiguracja faktycznie tych trzech zawodników, to będzie chyba najlepszy zestaw w lidze, no nie bójmy się słów.
Stelmet nie grał po raz pierwszy w Ostendzie, znowu przegrał i znowu Jacek Białogłowy, dziennikarz Radia Zielona Góra, niestety musiał to komentować, ale posłuchajcie, co Jacek ma do powiedzenia, jak zwykle ciekawie.
Ostenda jest przepiękna. Nie jestem agentem tego miasta, ale zapraszam serdecznie. Jest tutaj piękna plaża. Powiem szczerze, że byłem w wielu krajach, gdzie jest morze i plaża, ale takiej pięknej dawno nie widziałem. Ale okej, Ostenda Ostendą piękną jest, natomiast my wyjeżdżamy stąd jednak mimo wszystko w smutnym nastroju, bo Stelmet dzisiaj przegrał, chociaż w drugiej połowie no, grał świetnie. Uniks Kazań troszeczkę na początku wyszedł na nas od taki na zasadzie mamy tutaj jakiś stelmecik, z którym prowadzimy wysoko, więc rozniesiemy go w trzeciej i czwartej kwarcie, a tutaj nasi nagle postawili świetne warunki. Czemu przegraliśmy? Ja się zawsze zastanawiam w takich końcówkach, czy to jest doświadczenie, bo przecież doświadczonych zawodników ma zespół z Kazania, czy oni po prostu są zawodnikami tak wielkiej klasy i za to im się płaci wielkie pieniądze. Chyba to właśnie to Curtis Jerrells i Keith Langford dzisiaj właściwie załatwili robotę. Naszym troszeczkę na koniec zabrakło tej postawienia kropki nad i. Myślę, że z biegiem czasu tą kropkę będą potrafili stawiać. Na razie jeszcze troszeczkę im brakuje do Uniksu na przykład.
Tyle Jacek Białogłowy, no i będziemy się upierać, tak? Ten mecz był do wygrania, może nie ma jakiegoś moralniaka tak zwanego, ale na pewno jest taki koszykarski kac, którym będą musieli się zmierzyć koszykarze. I tyle na temat sportu. Szkoda wyjeżdżać z tej Ostendy. Byliśmy tu krótko, ale działo się sporo.
Oj, sporo, sporo.
Sporo. Co wam chcemy powiedzieć, o czym też pisaliśmy. Wyobraźcie sobie, że Kacper znalazł taki hotel, w którym można się zameldować do godziny 15, gdzie recepcjonisty nie ma, ale jest recepcja i tylko pukaniem do drzwi można wymusić, bądź też nie, zameldowanie się do pokoju. Nam się to udało, ale kibicowie Hapoelu Jerozolima No nie.
No, poleciliśmy mu właśnie pukanie w te drzwi i pukał niemiłosiernie chyba przez 10 minut. Już myśleliśmy, że te drzwi za chwilę wyważy. Bardzo komiczna sytuacja i skończyła się tym, że on razem z torbą udał się na halę i generalnie nawet teraz nie wiemy, czy jednak znajdzie tam miejsce dzisiaj w tym hotelu, bo recepcja wciąż jest zamknięta.
To był dobry znak dla nas, bo do nas się szczęście uśmiechnęło, a też nie uśmiechnęło się do kibiców Uniksu Kazań. No śmieszna sytuacja, nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Oferowaliśmy temu Izraelczykowi pomoc, że może u nas zostawić rzeczy, ale jak on to powiedział?
I'm afraid.
Nie trzeba tego tłumaczyć. Tyle z Ostendy, będziemy dalej jeździć za polskimi drużynami, może za Turowem w Eurolidze, może za Stelmetem w Eurocupie. Kto to wie, gdzie nas zaprowadzi Kacper Pupin za kierownicą bardzo szybkiego samochodu. Tyle z Ostendy.
Kacper Pupin, dziękuję.
Paweł Łakomski, do zobaczenia.